Witajcie, tu Tager piętnaście. Dzisiaj gram w Plutonie z Dzikim Murzynem. Przywitaj się. Ładnie.
Moja witać biały pan.
No i bardzo ładnie. Dziki gra dzisiaj Isem, ja M sześć, prawda? M sześć grałem, widzieliście go i tak będzie fajnie, będzie fajnie, będzie fajnie, będzie fajnie. A Murzyn jak zwykle pewnie zwali coś. Dobra, widzimy się w bitwie. Dobra, jesteśmy w bitwie, tak. Jak widzicie, F P S mi znowu spadają. Hmm, ciekawe na ile się zatrzymają. Dobra, Murzynek, gdzie jedziemy?
W prawo?
No może być w prawo. No to pojechali.
No, za Isem się pójdziemy.
Albo ktoś pojechał? S osiem pięć, dobra, niech będzie.
No, żeby za dużo nie ugrało.
<laughs> Ale S osiem dobre jest. Wiem, że jak bardzo dobre. O Jezu, ty...
O, Tigerek.
Ja go nie uszkodzę. Chyba trzeba... O, dobrze. Widzicie, a jednak Murzyn jest prograczem.
No ja chyba też nie.
Tak, tak, mamy szczęście, gramy z progamerem.
Sorry, no przeze mnie chyba wygramy, no nie, nie chciałem naprawdę, to się już nie powtórzy.
No właśnie, no ja myślę, nie? Ale wybaczymy chyba Murzynkowi, kochanemu naszemu, tak. Niechcący.
Zrozumiałem swój błąd i na...
Murzyn już tak nie będziesz. O, żeż ty!
No. Nie chciałem na...
Niechcący kliknąłeś, tak?
Nie, samo się kliknęło, no. Jak bumcyk... O kurde, mało brakowało, żebym na...
Jest mój.
A do mnie to się spinasz, co?
Mi tam wolno.
Ham.
Dobra, jedziemy teraz gdzie? Ja jadę na kapa, ty sobie tu gnęb innych.
Dobra, jadę. Rozwal artę. Chociaż i tak za dużo nie ugra ta arta.
Postaram się. Została w gąski. Kurde, Slogger mi go zabił, a ty zły! Bądź przeklęty Majcher. I tam coś tam, bla bla bla.
Zostało im coś, Tiger gdzieś jest u nich, ale nie wiem gdzie.
Na lewo właśnie tam jesteś.
O, i wiem gdzie. O, u nas w bazie jest Tiger. Z tego co mi się wydaje, chyba że...
Zdaje ci się, stary, zdaje.
Wracam do bazy, jak coś, wy tam kampcie.
Dobra.
Dostał!
Hmm, on chyba tyłem do mnie stoi, nie?
Do licha. Nie przebiliśmy pancerza.
Jeszcze jagódkę w bazie mamy, ty.
To musiało boleć.
Rozwal ich, zbij kapa, szybko.
Mówisz, masz. Ale już miałem nie bić ich, ty.
Dobra, pozwalam.
Dzięki!
No szybko strzel jakiegoś byle. O, dobrze, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Chyba obrońcę dostanę.
Yy, jeszcze raz, ile masz przeładunek? Jedź kogoś z tarana nawet. Dawaj, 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 dawaj. Jedziesz, jedziesz. O, pięknie, pięknie. Widzicie, Murzyn nie lami. Murzyn jest dobry murzyn. Bardzo dobry murzyn, masz banana. U mnie. O! pięćset doświadczenia.
Ty, nie dostałem.
jedenaście tysięcy kasy, a u ciebie Murzyn jak?
dwadzieścia trzy tysiące kasy i sześćset trzydzieści osiem.
No bo Murzyn to Murzynowi więcej dają. O mnie trzech uszkodzonych, jeden zniszczony, dwóch wykrytych. Dobra, ja się z wami żegnam, że graliście, oglądaliście Tagera piętnaście i Murzyna. Murzyn, pożegnaj się ładnie. Murzyn,
Moja żegnać biały pan.
no bardzo <laughs> ładnie. Dobra, cześć.